Kacper, jak czujesz się po ligowym debiucie?
No teraz już dobrze, już po... przeszedłem chrzest przed chwilą właśnie w szatni, a jest okej.
Pupa boli?
No troszeczkę, troszeczkę boli.
A jak cały, cały mecz oceniasz, jak ci się jechało na tym torze?
No to znaczy jak na pierwszy raz myślę, że nie było najgorzej, te dwa punkty to myślę, że nas, jak na pierwszy mecz to nie było najgorzej.
A jak przeżyłeś tą ostatnią noc, mogłeś spać? Denerwowałeś się mocno, był ból brzucha?
No to znaczy wczoraj jeszcze w ogóle nie odczuwałem jakiegoś stresu, w noc też przespałem dobrze. Dzisiaj trochę tak z dwie godziny przed meczem trochę stresik chwycił, ale jak wyjechałem do pierwszego biegu to już było okej.
A jak cały mecz oceniasz?
No fajnie, że wygraliśmy, tam bodajże 50 do 40. No, także myślę, że w Toruniu też to jest jakaś y, pokaźna zaliczka i myślę, że jest szansa tam na punkt bonusowy, jak oczywiście nie na zwycięstwo.
Duża odpowiedzialność jest, jak, jak, bo co innego sparingi, a co innego mecz ligowy, prawda? Jak, jak kibice, jak, jak cała otoczka, jak ty to
Czy kibice to nie wiem jaka presja, bo tak nie miałem kontaktu w sumie przed tym meczem, ale tutaj trener i ten i wszyscy tutaj z, działacze i z klubu, nie, nie myślę, że nie było w ogóle presji na nas. Mieliśmy po prostu odjechać dobre zawody, no i myślę, że się udało.